Jesteśmy na cmentarzu w Gręboszowie, tu przy grobach księży. Dzień Wszystkich Świętych 2025. Figura Pana Jezusa. Próbuję podświetlić latarką. Na grobie księdza Piotra Halaka. Trochę przysłonięta ta tablica jest, ale może coś tu będzie widać. O, jakiś zarys napisu jest. Kilka kwiatów, znicze. Już wygasają, bo jest już ciemno na polu. Obok grobowiec. To będzie widać napis. Ksiądz kanonik, wicedziekan Stanisław Kurek, proboszcz parafii Wójtowa, następnie Gręboszowa, urodzony 3 marzec 1897, zmarł 27 kwiecień 1981 rok. Requiescat in pacem. Tak. Ksiądz Stanisław mnie chrzcił. Tak. W mundurze wojskowym wstępował do seminarium.
Tak to było niegdyś. Tu jeszcze, gdy chodzi o księży, mamy księdza Mieczysława Mamulskiego, kapelan sióstr karmelitanek, Dzieciątka Jezus w Polance Wielkiej, urodzony 1 stycznia 1904 roku, zmarł 17 sierpień 1963 roku, Requiescat in pace. Franciszek Mazur, ksiądz kanonik, 25 listopad 1905 roku urodzony, zmarł 2 sierpnia 1981 roku. Proboszcz parafii Lipnica Wielka i Łososina Dolna. Tak, to są księża tutaj pochowani. I po przeciwnej stronie jeszcze jest grób. Zaraz dotrzemy do tego grobu. To jest Sawa Jakub Bojko. I tutaj będzie. Tak. No. Ksiądz Jakus. Jest zastawione kwiatami. Spróbujemy to odsłonić na moment. O. Świętej pamięci ksiądz Zygmunt Jakus, dziekan Dąbrowski, proboszcz Gręboszowski, urodzony 9 kwietnia 1886, zmarły 5 stycznia 1949.
Tak. To może tu postawimy, żeby nie zastawiać tego napisu, żeby było wiadomo, kto tutaj spoczywa. Tak, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O, tak z daleka się ten grób prezentuje. Spróbujemy zakończyć.